Zraniony Sonic stawi czoła nowym wyzwaniom. Wow. Stoczy bitwę o wszechświat. Ale czy zawrotne tempo nie pokrzyżuje mu planów? Nowe odcinki Sonic Prime. Wkrótce na Nicktoons. A teraz przerwa na reklamy na Nicktoons.
Jesteśmy tu, żeby sprawdzić pociąg arktycznych odkrywców. Pług sprawia, że jazda jest naprawdę płynna, a ta kamera daje radę. Daje czadu! Myśl szybko! Twoje miasto bez limitów! Nowe zestawy Lego City już w sprzedaży.
W Smyku magia świąt sprawia, że marzenia stają się prezentami. Bez względu na wiek. Smyk. Dla wszystkich na święta w supercenach.
Bakuś to zabawy moc. Bakuś to pysznego mleka smak. Bakuś. Odkryj pyszną zabawę z Bakusiem Puszystym i nowym Bakusiem Kremowym. Bakuś, dobry tak, frajdy smak.
Gotowi na nadejście chaosu? Szybko! Atakuj burzowym jeźdźcem Kaja, Ultramech Zejna i arcysmok skupienia! Gotów? Ognia! Ninja nie lękają się chaosu! Nowe zestawy Lego Ninjago. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent lub piąty za złotówkę. Na przykład kup w zestawie piekarnik parowy Steam Crisp Electrolux z termosondą i matową płytę indukcyjną Electrolux Saphir Mat. Cztery razy mniej zarysowań, a zmywarkę Electrolux z głębokim koszem na sztućce z kodem rabatowym kupisz za niecałe tysiąc trzysta pięć złotych, aż pięćdziesiąt pięć procent taniej.
Masz taniej w Media Expert. Wow! Lody? Nie chcesz nawet bambusa?
Buduj niesamowite historie z nowymi zestawami Lego Friends.
Wewnątrz twojego organizmu trwa walka z wirusami? Nie daj się im pokonać. Reaguj już przy pierwszych objawach przeziębienia i infekcji wirusowej. Potrzebujemy wsparcia! Groprinosin. Podwójne działanie Groprinosin Forte wzmacnia układ odpornościowy i bezpośrednio walczy z wirusami. Groprinosin. Zatrzymaj wirusy, zanim one zatrzymają ciebie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I akcja! Pigliny! Brońmy
Dziękuję, mamy to.
Poznaj zestawy Lego Minecraft.
Energa. Razem włączamy emocje.
There is a goddess in all of us, strong as a lioness. Embrace the power within. Burberry Goddess, the new parfum.
W P K O Banku Polskim najlepiej Wam życzymy.
Cześć, jestem Bartek. Człowiek, który został bombką. Życzę Wam, abyście zawsze byli obrotni.
A ja życzę Wam śpiewającego wejścia w nowy rok.
Psik, idź stąd. I niech koty trzymają się z dala od waszej...
I żebyśmy wszyscy byli piękni i młodzi.
O matko, obok tego potłuczonego?
Życzymy Wam z serca pełnych nadziei i miłości świąt. Dla wszystkich, wszędzie.
P K O, Twój Bank Polski.
Nowy T-Roc.
Cześć Ida, puść moją muzykę.
Inspirujący jak ty. Odważny jak ty.
Zrobimy to po mojemu.
Ania? Dynamiczny jak ty.
Wow.
Nowy T-Roc.
Siła charakteru.
Volkswagen.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
Czarująca.
To tylko magia świąt. Czy skrzaty pomogą z prezentami?
Uwijamy się na święta.
Widać.
Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G do pięćdziesiąt procent taniej.
Elegancki prezent.
W ofercie z abonamentem i w ratach zero procent.
Małe raty jak świąteczne skrzaty.
Przejdź do Play na święta Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G w ofercie z abonamentem do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Tu je schowam. Czas dla siebie też może być prezentem. Mus do masażu, kula do kąpieli. Nie no, tutaj na pewno nikt ich nie znajdzie. Ja już wiem, że ten czas jest bezcenny.
Mamo, mogę już? Jeszcze pięć minut.
Dla siebie.
Co ty? Chowasz się?
Nie. Nic nie chowam.
Rossmann.
And action. Action snow. More snow, please. Okay, that's too much snow. Let's reset, please.
To była przerwa na reklamy na Nicktoons.